Niewypał. EPA42 Ekologiczna Stonka. Koncepcja stworzenia lokomotywy elektrycznej napędzanej akumulatorami powstała w Centralnym Ośrodku Badań i Rozwoju Techniki Kolejnictwa. Aby nie wdrażać nowych koncepcji związanych z konstrukcją, lokomotywę EPA42 zbudowano na podstawie SM42 024. Cała koncepcja polegała na tym, aby warszawski tunel średnicowy nie był zadymiony spalinami lokomotyw manewrowych SM42. EPA42 napędzana była bateriami oraz akumulatorami zamontowanymi w miejscu silnika spalinowego oraz wszystkich elementów z nim związanych, które zostały usunięte. Lokomotywa miała osiągać prędkość maksymalną 50 km, lecz ten plan zakończył się tylko w teorii. Zamontowane w niej silniki miały problemy z pociągnięciem nawet z krótkim składem 5 czy 6 wagonów. Z perspektywy maszynisty jednak najgorszą wadą był brak ogrzewania kabiny sterowniczej. Wizualnie różniła się tylko malowaniem i brakiem komina, który występował w zwykłych stonkach. EPA 42 001 była brązowa z charakterystycznym pomarańczowym pasem biegnącym wokół lokomotywy oraz podwójnym na czole. Z daleka można było ją odróżnić też przez zamontowany podest zaraz za kabiną maszynisty. Poczekaj, widzu, jeszcze nie wyłączaj tego filmiku. Chciałbym Ci tylko przypomnieć, że jeżeli podobają Ci się takie materiały, to nie zapomnij polubić i zasubskrybować tego kanału. Z góry dziękuję.